Witam na kanale. Rozpoczęliśmy kolejny dzień prac z Passatem B pięć po faceliftingu. Dzisiaj będziemy wymieniać zerwaną linkę drzwi kierowcy. Mamy już zdemontowany boczek, jak widać. Przystępujemy do dalszych prac. Mamy już boczek odkręcony, linka już jest przeciągnięta. Niestety musimy, żeby ją wymienić, musimy wyciągnąć zamek. Będziemy to za chwilę robić. Na dole widzimy dwie śruby, które nie są odkręcone, no niestety, ale stawiają opór, ciężko je odkręcić, prawdopodobnie są ukręcone na szpilkach. Gwint jest zerwany i nie da rady odkręcić. Jak widzimy, zamek mamy już wykręcony, za chwilę będziemy zmieniać linkę. Mam nadzieję, że uda nam się ją wyjąć i że nie będzie już dalszych problemów poza tym wcześniej wspomnianymi tymi dwoma śrubami, które się nie chcą odkręcić. Jak widać, starą linkę nam się udało zdemontować. Teraz spróbujemy zamontować nową linkę i mam nadzieję, że to pomoże. Bo, boczek mamy częściowo skręcony. Wymieniliśmy linkę. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało po wymianie linki, czy drzwi będą działać. Jest teraz problem z szybą, gdyż nie chce się zamykać. Prawdopodobnie kolejne, kolejny mechanizm się postrzępił i trzeba będzie go wymienić, gdyż no, pada linka. Nie jest to najnowsze auto i takie rzeczy też się zdarzają. Jak widać, drzwi się od środka otwierają, czyli wymiana linki się udała, natomiast jest problem jakiś z szybą, nie chce się zamykać, spróbuję ją później jakoś zamknąć.